Sprint Rowery. Ulubiony Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, mma bądź na bieżąco, razem ze mną Michał Handke.
Siemano.
Witam bardzo serdecznie. Powróciłeś do Fejmu, program przed Galą Narodowym, program z legendami, no to nie mogło ciebie zabraknąć, co?
No tak, odezwali się do mnie włodarze, no i musiałem się tutaj pojawić, trochę powspominać, jak to było na tej pierwszej gali, jakiś zalążek zrobić może do rewanżu w przyszłości. I pogadaliśmy sobie, powspominaliśmy, było bardzo fajnie i super.
Zaraz przejdziemy właśnie do tego pojedynku i może opcjonalnego rewanżu, ale chcę się spytać na początku o ciebie. Czym ty się teraz zajmujesz, jak nie freak fightami? Zobacz, ile osób zostało w tych freak fightach, są, że tak powiem, zawodowymi freak fighterami, a ty czym się zajmujesz teraz w życiu?
Mam tam swoją działalność, działam ze sprzętem ogrodniczym ogólnie, handluję, jestem handlarzem i w tym kierunku poszedłem. No i do tego wiadomo, trenuję i się spełniam swoje marzenia, trenuję, bo zawsze chciałem to robić. No mam motywację do tego i tyle, a jeżeli będą w te freak fighty, coś tam się uda, no to będzie fajnie, nie? Dodatkowy bonus, nie?
Ty walczyłeś na Fame 1 czy na Fame 2?
Na Fame 1.
Fame 1. Zobacz, Fame 22 teraz, Stadion Narodowy. Ty obserwowałeś to wszystko, jak to się rozwijało, oglądałeś te freak fighty cały czas, jak ciebie nie było w nich?
No tak, cały czas to śledziłem i raz mniej, raz więcej. Ogólnie się sportem jaram, <laughs> ale oczywiście to też mi nie ominęło i to śledziłem. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No jedni mi się podobają bardziej, drudzy gorzej, ich sposób bycia, no ale jakoś to trzeba zaakceptować i w tym być, nie?
No, te freak fighty na przestrzeni tylu lat dużo się zmieniły, ale z tego co pamiętam, to na tych pierwszych galach też było mega dużo dymów.
Właśnie ci powiem, że na tej pierwszej gali co ja, to właśnie tak nie było tych konferencji, jeszcze tak nie było. Dopiero tam po tej pierwszej gali tak się zaczęło to rozwijać, że zaczęły się te dymy, tam się zaczęli obrzucać błotem i ogólnie. Ja akurat w tym nie uczestniczyłem, mnie to ominęło, nie? Po prostu nie dogadałem się wtedy z włodarzami, żeby walczyć na tej drugiej gali, bo oni chcieli od razu już, żebym walczył ze świętej pamięci Arturem Walczakiem, co wiadomo, co zmarł na tym punchdown. I to się tak rozmyło. Chciałem na trzeciej gali, bo chciałem więcej czasu na przygotowanie, żeby pokazać swoje większe, lepsze umiejętności. Wtedy to nie wyszło, nie dogadaliśmy się, drogi się rozeszły, no i tyle. No ale jakoś widać, że zadry żadnej nie ma, skoro tutaj jestem i zapraszają mnie. Byłem też na Fame Reborn zaproszony, też były jakieś rozmowy, potem się to rozmyło, no ale cały czas ten temat wraca tego rewanżu i myślę, że to dojdzie do skutku. Ja nie będę naciskał, no bo ja tą walkę wygrałem, ja się nie będę prosił, ja mam co robić w życiu.
Wydaje mi się, że dobrze mi się wiedzie, najważniejsze, że to ja jestem szczęśliwy i tyle, nie? A jeżeli taki bonusik wpadnie, no to jak najbardziej jestem jak najbardziej na tak, nie?
No słuchaj, walka z Wiewiórem wtedy, no chyba to było nie do pomyślenia, że on może z tobą wygrać. Jeszcze wchodził, wiesz, taki malutki chłopak, taki niepozorny bardzo, z takim też dziwnym stylem walki. Wygrałeś wtedy z nim. Na przestrzeni tylu lat, no okazało się, że to jest niezły zabijaka, że tutaj wielu, wielu, wielu freak fighterów pokonał. Obserwowałeś Wiewióra na przestrzeni tego czasu, jak on się zmienił?
No pewnie, że tak, że obserwowałem. Widzę, że trochę masy mięśniowej nabrał.
On prawie 90 kilo waży.
Tak, umiejętności trochę też na pewno, nie? No wiadomo, ale no nie zapominajmy, że ja też nie spałem i trenowałem, więc to nie jest tak, że tylko on trenował, się rozwijał i tyle. O nim dużo słychać, no bo tutaj jest w bardziej rozpoznawalnej federacji. Ja walczę w mniej rozpoznawalnych, bardziej sportowych i też, wiesz, trenuję na sali, to też tego nie widać. Wiadomo, sparring czy trening to też nie walka, jest inaczej, no ale wiesz, no możemy to sprawdzić. Ankieta była, jest chyba 78% było, że jest, tak, że ludzie jest na tak, chcieliby zobaczyć taką waleczkę, więc zobaczymy.
No prawie 80.
Show must go on.
No i słuchaj, ja przed chwilą słyszałem też na twoim panelu, że tam jest jakaś zła krew między tobą a Wiewiórem, że tobie się nie podoba do końca to, co on mówi w wywiadach, to, co mówi właśnie w przestrzeni internetowej.
No nie, bo gadał, chyba z antyfaktami gadał, że dla niego by to była łatwa walka, że byłby faworytem. No to ja nie wiem, na jakiej podstawie on to stwierdza, nie? Jak on w ogóle nie wie, co się u mnie w życiu dzieje i nie wiem, na jakiej podstawie on to stwierdził, nie? Mocno by się zdziwił.
No ty mówisz przed chwilą, że ty dalej bierzesz udział w jakichś walkach, tylko po prostu w jakichś mniejszych federacjach, pewnie na jakichś zawodach czy coś.
Tak, 30 listopada będę miał walkę zawodową na gali ACL, walkę wieczoru we Wrocławiu, także w wadze ciężkiej, nie? Teraz wygrałem turniej semi-pro. Pewnie, no także rozwijam się, trenuję w Ankosie z mega zawodnikami, mega trenerzy tam są, także wiesz, no jestem mega zadowolony, że mogę tam trenować, jestem dumny z tego, że mogę tam trenować i tyle.
Myślisz, że ten pojedynek by inaczej wyglądał teraz, jak Wiewiór nabrał trochę umiejętności, no i my teraz wiemy, że ty przez ten cały czas no, nie leżałeś do góry brzuchem, tylko też się rozwijałeś?
No stary, no jest przewaga, słuchaj, ile tu mówiłeś, że on waży 90?
No około 90 ostatniego.
No to ja mam 115, myślę, że tak na walkę tak zrzucam do 110, no to masz nadal 20 kg różnicy. To wyobraź sobie, że takie ciosy mega ważą, nie? 20 kg w takiej ręce, w takiej nodze, gościa, co już coś potrafi, bo wtedy nic nie potrafiłem, no to uwierzymy, że była szybka śmierć, nie? Naprawdę.
No słuchaj, myślę, że jakby Wiewiór na przykład wygrał ten turniej teraz, który jest tam w tej wadze 90 kilo, no to myślę, że przydałyby się takie walki dla niego właśnie z wielkimi chłopami. No i pierwsze, co się nasuwa, no to rewanż z tobą, co nie?
No tak, ale to wiesz, on gada, że ja to powinienem chcieć, bardziej o to zabiegać, to ja nie będę o to zabiegał i się prosił, bo mówię ci, no możemy zrobić tą walkę, ale ja nic nie muszę, nie? Ja mogę, ja wygrałem, to u niego widnieje, wiesz, na czerwono, na Sherdogu, <laughs> że przegrał ze mną, także wiesz, no ja nic nie muszę, ja tylko mogę, nie?
No to czyli zdenerwowały cię te słowa, gdzie on mówił, że teraz by ta walka inaczej wyglądała i by cię pokonał.
No tak, no takie gadanie, no bo mówię, na jakiej podstawie on to ocenia, nie? Nie wie, co się u mnie dzieje, nie wie, co ja robię, nie wie, jakie mam umiejętności, nie wie, z kim trenuję, nie wie, co robię, także słabe to z jego strony. A jeżeli jest taki mocny i chce to sprawdzić, no to zapraszam, to zobaczymy.
Chodź troszeczkę bliżej, bo mi uciekasz z kadru. Czy przez te wszystkie gale, które się już odbyły od tej waszej walki, były w ogóle jakieś rozmowy o rewanżu?
Były, bo byłem w sumie wiesz kiedy? Na Fame Reborn, bo w tamtym roku zostałem zaproszony do Łodzi. To było Atlas Arena to było?
Tak, w Atlas Arenie.
No, tam zostałem zaproszony. Jeszcze pan Lipski wtedy do mnie pisał, on już teraz nie pracuje, ale wtedy do mnie pisał i takie były dosyć już to mocno te rozmowy napędzały się i myślałem, że coś z tego będzie. Potem jakoś to ucichło, bo chyba brał udział w tym turnieju, wygrał ten turniej, to już w ogóle obrósł w piórka i w ogóle, nie, wiadomo. No, ale ja tam mówię, nie mam o to żadnego żalu czy coś, no bo takie są freak fighty, to jest show biznes, wiadomo, o co tutaj chodzi. No i tyle, nie? Co będzie, to będzie, zobaczymy, nie? Nic na siłę.
Oprócz Wiewióra masz jeszcze jakichś ludzi we Freak Fightach, z którymi byś się chciał zmierzyć?
Myślę, że wszystkich zawodników z wagi ciężkiej, nie? Jak najbardziej.
No, dużo jest ich też w klaucie, nie?
No ale zawsze mogą się federacje jakieś, wiesz, dogadać czy coś, nie? Żeby te walki też miały jakieś historie, no bo nie ukrywajmy się, ja oglądając te freak fighty wiem, o co tutaj chodzi, no i na pewno, wiesz, nie można przyjść, wiesz, być grzecznym i grzecznie odpowiadać, no bo wiadomo, o co tutaj chodzi, nie?
Wiadomo. Dziękuję ci bardzo, zobaczymy. Ja bym taki rewanż zobaczył chętnie.
Ja również. Trzymaj się, dzięki za rozmowę.
Sprint Rowery. Ulubiony sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.